Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w 100 dzieciach Challenge. Chwilę nie było odcinków, ale wracam. Co to jest? Nadchodzące zadanie dla odkrywców. Była jakaś znowu aktualizacja, o której nie mam zielonego pojęcia. Zarabianie simoleonów. Istnieje wiele różnych sposobów na zarobienie kilku simoleonów. Nauczmy się ich, jak zdobyć ich trochę. Spytaj, zapytaj ponownie później. Może na razie to. Tak, na razie jest taka kamera, na razie jest takie oświetlenie, jest na razie tak, jak jest. Będzie lepiej. Tak, wszystko się poukłada tutaj i będzie w porządku. Wróci green screen, a na razie tak to będzie wyglądać. Dobra, jesteśmy w 100 dzieciakach. Oczywiście nasza Ondine będzie kontynuatorką. Tutaj ja ciebie proszę wejść to wystaw na Plopsy. Tak, weź to wystaw na Plopsy. Mam nadzieję, że już będziemy mieli w każdy poniedziałek odcinek ze 100 dzieciaków challenge oraz tam też inne materiały będą się pojawiały w tygodniu. Mam nadzieję, że już wrócimy do tej systematyczności, która niegdyś była, dawno temu. I no i tak, nie wiem co mówić, bo chyba wyszłam z wprawy. Serio. Dobra, ogarnie się to. Dobra, moi drodzy, mamy tutaj Klausa Morello, który musi tutaj nam osiągnąć trzeci poziom jednej umiejętności. No i tutaj ja postawiłam właśnie na taką wewnętrzną harmonię, jogę i te sprawy, także jakby to się nie ścinało, to byłoby bardzo fajnie. No ale jak zwykle mi się ścinają simsy. Nie, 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 nie. No. Czyli tutaj nic nowego. Nic nowego. No nie wiem, co tutaj kliknąć najlepiej, żeby to się ogarnęło. No okej, no. Zobaczmy, jak to będzie. Może w końcu się odetnie? Nie, nie odetniesz się? Ajajaj. Dobra, no nic, zaczekamy. No to tak, pracę domową mamy ukończoną, jest piątkowym uczniem. Jak tutaj widzimy, no to walczymy o szósteczkę oraz o to, żeby właśnie go wyprowadzić stąd. Dobra, odcięło się chwilowo. Jak tutaj wygląda, to tak głodny jesteś. Dobra, to chodź tutaj sobie ogarnij z pęcherzem i ćwicz jogę. Będziesz ćwiczyć jogę, a Aria, nasza cudowna Aria, pójdzie zrobić coś do jedzonka. Mam nadzieję, podaj kolację. Dawaj, homar z głody na bogato. Na bogato, a ty coś śpisz, tak? Bo ciebie nie chcę postarzać. <laughs> No, nie chcę jej postarzać, no bo wiecie, ona będzie kontynuatorką. I ja myślę po prostu, że jak sobie ogarniemy tamtego synka, no to zaczniemy ją też tutaj, wiecie, ogarniać. W sensie postarzać. No a na razie ja bym cię prosiła, żebyś... Dlaczego tak się zacina? Wszystko zaktualizowałam. Kariera, uniwersytet, graj w grę. Chodź sobie, weź, pograj. No, bo ty nie musisz teraz tak, wiesz czy nie wiesz? No, graj w grę. Boże, ale się ścina. Dobra, okej. Dawno nie włączałam Simsów. Mam nadzieję, że to wszystko, wiecie, zaktualizowałam. I patrzcie, fajnie, bo mu zabawa rośnie od razu. Także tutaj to będzie nam szło do góry. Super. No i bardzo dobrze. No i dobra, chłop nam tutaj ładnie ćwiczy, niech ćwiczy sobie, okej. A ty co, ogarnęłaś to jedzonko? Ogarnęłaś czy nie ogarnęłaś? Gdzie to mamy jedzenie? Gdzie to jest? Mamy jedzonko, także jedzonko sobie tutaj położymy jeszcze te.
To i to, patrzcie, jakie pyszności. Dobra, chodź wypoleruj. To ja wiem, że mamy w ogóle kogoś do sprzątania. O kim w ogóle nie pamiętam. W ogóle nie pamiętam nic. <laughs> Ale wiecie, wracamy, wracamy, wracamy. Także cudownie. Będziemy próbować też live'ów. Także jak nasza Ondine się postarzy, mam nadzieję, że uda się jakiegoś live'ika ogarnąć, żeby to też ją właśnie tak, wiecie, przygotować na jej życie dorosłe. No, tak. Dorosłe życie. Chodź tutaj, weź sobie porcję. Zapomniałam, dotarło gdzie na burmistrz. No dobra, okej. Fajnie, ty masz z energią tutaj kłopocik, ale wiesz co, chodź tu. Aha, no dobra, to jest twoja praca domowa, a nie ty. To nie tak miało być. Ty tu, a ciebie poproszę tutaj. O, pięknie odrabiaj lekcję. No, także weź sobie podrabiaj, poucz się troszeczkę, to już sobie wyłącz. No, a ty? Czy tutaj jest... Okej, chodź, pęcherz, wiecie, najlepsze to, że jej się za często spać nie chce. I to jest takie, no, co teraz będzie robiła, jak tych dzieci nie ma? Nie wiem, grabię liście, mamy jesień, także chodź, grab liście. Chodź, chodź, chodź. Taki wielki dom i ona co, sama tutaj zostanie? No nie, nie, będzie trzeba tutaj coś wymyśleć. To na pewno. Dobra, czy masz już ten trzeci poziom? Tak, masz trzeci poziom osiągnięty, także już dajmy sobie siana z tym. Chodź, chodź. No chodź, chodź sobie pojedz sobie w końcu, dobra. Będzie trzeba wyrzucić, także Aria... Aha, idziesz malować, no okej. Dobra, no to ty jak odrobisz, weź to sprzątnij ładnie, no trzeba te dzieci czegoś nauczyć, trzeba. Tak, i pójdziesz sobie co? Pęcherz, higiena i nyny. Nyny, mamy środę, także spoko, bo pójdą do szkoły. Mam nadzieję, że mimo wszystko nasza Ondine nie będzie miała gorszych ocen. Wiecie, przez to właśnie, że nie no, w zasadzie nie powinna mieć gorszych ocen, bo odrabia lekcje, więc powinna chyba zostać przy tej szóstce, tak mi się wydaje. No, zobaczymy. A ty, mój drogi, praca domowa ukończona, pięknie, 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 bo tutaj masz uzyskać dodatkowe zaliczenia i tak dalej, i tak dalej. Także jak najbardziej. I mam nadzieję, że będziesz miał szóstkę i wtedy byśmy mogli ich od razu obojgu postarzyć. No i co? No i byśmy po prostu zaczekali na rozwój gry. <laughs> W sensie takim, że po prostu ich wyprowadzimy. Arię myślę sobie tak właśnie na odcinku jeszcze, żeby sobie z kimś tam porozmansowała, chyba że właśnie byśmy to już robili na jakimś live'iku. Tak można. Mam nadzieję, że już tutaj, gdzie teraz jestem, już będzie normalnie działał internet i będzie wszystko w porządku. Miało być to dużo wcześniej, no ale minął rok. Ponad rok bym powiedziała chyba od ostatniego live'u. No, bo jak był moment, że próbowałam jeszcze, ale się nie dało, więc wiecie. Dobra. Okej, no co ty możesz tutaj robić, kobito? Co ty tutaj możesz robić? Możesz grabić, cały czas możesz grabić. Dobra. I co, idziesz spać? Idziesz spać. No i w porządku, a ty... Okej. To mamy zrobione. Sprzątnij, odłóż. Odłożysz to ładnie. No, żeby te dzieci jednak coś tutaj porobiły. Coś więcej.
Coś więcej. No i chodź tu na dół, już od razu skorzystaj, wykąp się. A ty, Ariano, niby grabisz, a nie grabisz, nie? Nie chce ci się w tym deszczu grabić. Ja się nie dziwię, też by mi się nie chciało grabić. Ale grabisz. Okej. Później wypolerujesz, umyjesz zęby. No i co, fajnie byłoby, gdyby poszedł spać przed szkołą, bo ewidentnie chłopak będzie padnięty. A ty, Ariano, <laughs> energia jej w ogóle nie leci, to jest cudowne. To jest piękne. <laughs> O nie, wyobraźmy sobie, że chyba ktoś umarł. Aria dzwoniła, by cię poinformować, że Sławomir Morello nie żyje. No, nic na to nie poradzi. No niestety, taka kolej rzeczy. Dobra, Aria. Jejku, mam tyle rzeczy dla dzieci. To fajnie by było, gdyby, wiecie, gdyby nasza Ondine mogła sobie zabrać. Ona nie może wszystkiego zabrać. Coś tam się udało jej wsadzić do wyposażenia, ale wiecie, jak to jest. No, to nie będzie tyle, ile byśmy chcieli, żeby było, nie? No. Oczywiście damy jej tam, nie wiem, do 5000 jakoś symulonów na start. Jak pozostałym dzieciakom, o nie, no teraz to hurtowo umierają. Sebastian Morello teraz, ojej, rana kogutka, no, no bez kitu, no bez jaj. Klaus, Sebastian Morello, ale to no trudno, no. <laughs> Chodź, podaj śniadanie. W takim razie, jak ty nie śpisz, tobie to nie jest potrzebne do życia. Najwyraźniej, no to weź, że tutaj troszeczkę jedzonka zrób na śniadanko. Coś świeżego po prostu, no bo wiecie, tam w lodówce mamy sporo jedzenia, nie? Ale fajnie jakby sobie zjedli coś świeżego. No, spoko by było.
Oh, Stephen Mubis.
Zapraszamy do Czaj Mody w naszym second handzie. Okej, za godzinę idziecie do szkoły. Dobra, to byś wstała i sobie tu siadła. Chodź, no. Wstawaj. A ty gdzieś spał, no chopie, chopie. Nie za duży jesteś? Za duży, za duży. No, nie jest głodny. No cóż. Dobra, dajmy tutaj. Wybierz uczniów, odeślij wszystkich, aby poszli sami, zawołaj na posiłek, chodź. Aha, nie zdążymy już, nie? No bo idziecie. No dobra, trudno. Okej, ucz się pilnie, ucz się pilnie. A ty co? No idziemy dalej grabić te liście. No masakra, no wodą trzeba sobie tutaj ogarnąć troszeczkę, zrobić cały plon. No, powiem wam, że liściaste drzewa przy domu to jest taki problematyczny temat. Dosyć mocno problematyczny to jest. No, umyj się w deszczu, może nie. Weź, no, babo. Grab liście. Grab dalej te liście. Notatnik rywalki. Wychodząc z łazienki, Ondine zauważy, że jej największa rywalka w szkole zostawiła swój notatnik na umywalce. Zeszyt zawiera notatki, prace domowe i mnóstwo innych ważnych informacji. Czy Ondine powinna zwrócić notatnik właścicielce, czy po prostu wrzucić go do śmietnika? A co się stanie, jak zwrócimy?
Średnia. Ostatni test z matematyki, do którego przystąpił Klaus, nie poszedł mu najlepiej. Klaus dostał taką sobie ocenę, co może znacząco obniżyć jego średnią. Czy Klaus powinien poprosić o dodatkowe zaliczenie, czy po prostu bardzo się postarać o najwyższą cenę następnym razem? A, pracuj ciężej, no. Zobaczmy, co z tego będzie. No, a my dalej nie wiemy, co robić z naszą Arią. Więc, moi drodzy, chodźmy tutaj, skoro wejść po, czy pokażę rachunki, nie. Tutaj nam coś niestety zgniło, także wyrzuć. Święto zbiorów, okej, ale ja bym chciała tutaj nasze miłostki. I tak, z Jakubem tutaj mamy fajną miłość i fajną przyjaźń. Aha, ha, ha, ha. Moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy, moi drodzy. Ja tak kiedyś mówiłam, kto jest miłością jej życia. Ja wam mówiłam, nie? Ale nie możemy go zaprosić do nas? Wizytę z noclegiem? 3 noce teraz. Okej, możemy zaczynać wizytę z noclegiem. Wszystkie aktualne, trwające wydarzenia zostaną zakończone. Co, on do nas przyjdzie teraz? Czy jak? Ja ich wszystkich zaprosiłam? Nie. Aha, zgodność charakterów, dobra. Jezu, wystraszyłam się przez chwilę, że ja ich wszystkich zaprosiłam tutaj, wiecie. Dobra. Ja go tu... Ja nie umiem w Simsy grać. Simsy mnie... Jest, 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 idzie. Idzie do nas. Idzie miłość naszego życia. Moi drodzy. Idzie. Idzie, to jest to. To jest to. Mhm. Zrobimy mu zdjęcie. Tak, że idzie do nas. Najważniejszy man Larry. Co nie? Tak. Oczywiście, że tak. Nie inaczej. No. Foto musi być zrobione, pstryknięte. Dobra, zaprośmy. Chodźmy do nas. Czy my możemy z nim coś więcej w ogóle? Stenia, nie, nie teraz, nie teraz. To jest ważny moment w życiu Ari. Przywitaj. Ładnie Sima. Tak, bo przyszedł do nas. A, Aria, no nie bądź taka smutna, no. Przestań. Przestań, przyjdź tu. Aria. Gdzie jesteś? Dobra. Okej, fajnie. Tu zrobione, tu zrobione. Nie wiem, ja mam nadzieję, że ona zaraz przyjdzie. Romantyczne, czułość. Nie? Flirt? Ponura pochwała, ran boski. No ona jest tak złym nastroju teraz. Ja oczywiście wcale się jej nie dziwię, no bo w końcu jej dzieci umierają po kolei. No to tak smutne coś, nie? Aria, proszę cię. Resetuj się. <laughs> Resetuj się i chodź tu jeszcze raz. No przyjdź i pogadaj. Gdzie on idzie? Serio? Okej. Skorzystaj sobie z toalety, bo no nie wytrzymasz.
No niestety. Jak to się nazywa? Gość z noclegiem. Aha, no i dobra. No i on przez 3 noce tutaj będzie, więc mamy 3 noce na to, żeby wyrwać miłość swojego życia. Tak, taki jest plan. <laughs> Taki jest plan, moi drodzy, na ten moment. Także mam nadzieję, że nam się to uda. Miłość życia Ari. Czy to jest to, czy to nie jest to? Dowiemy się, czy nie? Mam nadzieję, że się dowiemy. Także więcej opcji romantycznych. Nie wiem, czy nie jest za wcześnie. Próbuj flirtować. No ona też jest dosyć smutna, więc wiecie, ale stara miłość nie rdzewieje, prawda? No. Pamiętajcie. Tak. No dawaj. <laughs> Przynajmniej w Simsach. A przynajmniej w Simsach. Więc spróbuj flirtować dalej. No ile długo będziesz smutna taka? Śmierć 2 dni aż. Ojejku. Dziewczyno. No dobra, dzieciaki wróciły ze szkoły. Oczywiście wszyscy mają tutaj co jeść. Także możemy po prostu sobie... Zrobimy tak, no bo chcielibyśmy, żeby oczywiście nasze dzieci, ostatnie dzieci, które zostały w domu, poznały naszego wybranka życia. Zawołaj na posiłek, chodź tutaj. Mam nadzieję, że wszyscy podejdą tutaj zjeść. O, mamy do wystawienia na plopsji, ale na razie nie będziemy się tym zajmować. Są rzeczy ważne i ważniejsze. A ty, mój drogi, jesteś szóstkowym <laughs> uczniem. Także dzieciaki dzisiaj zostaną postarzone, bo zarówno Ondin, jak i Klaus ma piękną szósteczkę w szkole. Także super. Tylko mam nadzieję, że teraz najpierw... Jejku, no wszyscy dzwonicie, no. Nie dzwońcie teraz. Nie teraz. Okej, a ty nie jesz, tak? Ty jesteś na diecie. No, no romantyczne. Ponura pochwała. No, dawa. Nie muszę tu nic więcej. Wypłacz, o. Chodź, popłacz sobie. Zrobić się lepiej. Naprawdę. Zrobić się lepiej. No, szybko, szybko, szybko. Nie możesz płakać? Czemu nie możesz we własnym łóżku płakać? Resetuj obiekt. A teraz? No dobra, romantyczna czułość. Wręcz romantyczny prezent i... Dawaj mu słuchawki i takich nie używasz. Takie romantyczne to było, no. Rany kogutka, jakie to było romantyczne. Pocałuj. Pocałuj, pocałuj, pocałuj. O, dostała od niego róż. No. No. Pięknie. Pięknie, przepięknie. Ojejku. Powiedz, że pamiętasz. Jak to było. O, proszę bardzo. Będą szczęśliwi. No. Cacy, o to chodzi. O nie, serduszka poleciały w dół. No niedobrze. Dobra, sprawdźmy, czy mamy torcik, bo wiadomo, Ari życie jest bardzo dla nas ważne, ale ważniejsze są tu urodziny. No i mamy tort. Mamy tort od razu ze świeczkami. Ty się postarzysz pierwszy, bo ja chcę, żeby... <laughs> Ja wiem, że to sekundy tylko będą różnicy, ale chcę, żeby Ondin była jak najdłużej młoda. Tak.
No bo wiecie, już będziemy ją przenosić do studni. No, a chciałabym, żeby jednak tutaj Ari też, Aria nie mieszkała sama. Więc mam nadzieję, że w tym odcinku uda się to ogarnąć. Po prostu dodaj świeczki urodzinowe. Raz, dwa, trzy, okej. No to nie wiem, możesz być... A, dawaj, alpinista. Okej, dobra. No to okej, fajnie, tyle prezentów, szok. I teraz nasza Ondine tutaj przyjdzie i wypowiedz życzenie. Chodź, chodź, bo masz urodziny, a ty sobie układasz życie, prawda? Omawiaj estetykę. No wiadomo, on będzie u nas tutaj 3 dni, nie? No ale fajnie byłoby, jakby to się szybko tak ogarnęło. Intymność. Trzymaj za ręce. Dobra, Ondinka, no, pójdziesz na bieżnię, kochana, pójdziesz. <laughs> Dobra. Wybierz cechę. Ja nie wiem właśnie, jak tutaj jest z kontynuatorką. Czy ja mogę jej wybrać sama, czy ja muszę wybrać jej przez właśnie losowanie. Raz, dwa, trzy. Na razie sobie wylosujemy i jesteś zapaleńcem. Ci symowie stają się szczęśliwi, czytając fantastykę naukową lub grając w gry wideo. Mogą robić się spięci, jeśli długo nie grali, są lepsi w znajdowaniu okazów kolekcjonerskich i mogą rozmawiać o swoich pasjach. Okej, ale tutaj chyba i tak musimy być tacy w miarę rodzinni, nie? Tak mi się wydaje, nie wiem, super rodzic, może nie. Życiowy sukces. Nie wiem, duża szczęśliwa rodzina, nie mam pojęcia, to się najwyżej zmieni. Bo tak jak mówię, ja nie pamiętam, ja mam taką sklerozę, że rany boskie. Dobra. Także dzieciaki zostawiamy sobie w spokoju, ponieważ i tak się wyprowadzą, a teraz zajmiemy się do końca tego odcinka naszą Arią, żeby dziewczyna sobie tutaj miała prawo, miała szansę życie ułożyć, ale w międzyczasie po prostu przejdziemy sobie do zarządzania światami. Ja bym chciała po prostu dzieciaki sobie odseparować od Arii, żeby też Ondine jeszcze się nie postarzało, bo i tak ją przeprowadzimy do Sulani, a no wiecie, o co chodzi, no. W następnym odcinku już będziemy z naszą Ondinką. No i tak jak mówię, zobaczę, jak będzie z tym internetem, jak będzie wszystko w porządku, no to odpalimy sobie live'ika. Nie wiem, czy ten live nie będzie nawet zanim ten odcinek wam wstawię. No to się w zasadzie okaże wszystko. Chyba, że po prostu ten odcinek nie wleci stricte w poniedziałek, tylko po prostu no jak najszybciej. No zobaczmy, nie? Dobra, chodźmy tutaj do po prostu, tak, jesteśmy tutaj i zarządźmy sobie rodziną. <laughs> Dobra, stwórz nową rodzinę. Wy na razie razem sobie przejdziecie tutaj, będziecie mieli po ile? Dużo hajsu, nie? Może byśmy jemu i jej dali po piątce, no to gdzieś dychę im damy. No i każdy z nich będzie miał po piątce i tyle. Zakończy się wizyta taka, że taka, aha, no dobra, no trudno. Okej, ich wyprowadziliśmy. A teraz zajmiemy się stricte Arią, już tak jak mówiłam wcześniej, właśnie do końca tego odcinka, żeby nie żyła sama po prostu. A jak mówiłam, to jest jej miłość. To jest jej miłość. Nie wiem, czy pamiętacie ten odcinek, kiedy ja wam to mówiłam, że to jest prawdziwa miłość. No i dobra, jesteśmy tutaj pięknie cacy i ten, ale nasz przyszły mąż uciekł.
Okej, dawaj, niech on tu przyjdzie. Zaplanowaliśmy kolejną noc z noclegiem, a tutaj możemy przyjazne powitanie zrobić. Ja będę chciała się na pewno zobaczyć w ogóle, o co w tym chodzi, ale na razie nie chcę się tym właśnie tak stricte zajmować. Przywitaj Sima. Nie, no nie chcę się tym właśnie stricte zajmować teraz. Także zajmiemy się na razie naszym Simem. I teraz... Nie Sim, Monika. To będzie ciężkie z nim, tak? Może nie być łatwo, żeby on został naszym tym? Czy będzie się dało, czy nie? Właśnie nie pamiętam, czy się dało takie rzeczy robić. Wręcz róże. Dobra, no zobaczymy. Polecimy z tym. Wręcz muskuły, no nie wiem, coś tam będziemy dawać. Po prostu sobie poklikamy trochę. Tutaj jakieś właśnie czułości, uwodzicielska, wyznaj zauroczenie. Proszę bardzo, można właśnie na przyspieszonku lekkim polecimy, wymień się numerami. Też, żeby im przyjaźń poszła do góry, wręcz mu róże, tak jak on tobie wcześniej <laughs> można powiedzieć, że mu oddajesz róże, nie? No tak głupie trochę. Poproś o zostanie chłopakiem, no bo wiecie, Aria teraz może. Nie wiem, czy bym chciała wiedzieć, jak on naprawdę wygląda. Nie wiem, czy jest mi to do szczęścia jakieś potrzebne. Rozmawiaj o małżeństwie. Nie wiem, czy on będzie zadowolony z tego, żeby rozmawiać już o małżeństwie tak wcześnie. No, ale chyba. No, chyba tak. No, chyba chcę. Ja cię kręcę, szybki chłop. No dobra, no to skoro tak, no to tak. Mam nadzieję, że to ma strasznie. No dobra, nieważne, uwodzicielska poza. Gadam rzeczy, normalnie intymność i domku na drzewie.
Buena soup.
Domku na drzewie. Idziemy na bara bara w domu na drzewie. Dobra, no to idźcie. Zobaczmy, jak to wygląda. Pójdziecie czy nie? Nie pójdziecie. Aha, macie ważniejsze rzeczy na głowie, rozumiem. Okej, no to romantyczne. Zajebiście. Chłop nam płonie już. Nie! On naprawdę nam płonie. Nie, nie, nie. Przecież... Nie. Nie! Nie umieraj! Nie, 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 nie. Nie. Ugaś. Aria, nie panikuj. Ugaś to. Ugaś go, przecież on nie żyje już. Ja, czy każdy chłop Arii musi umierać? Bez jaj. Naprawdę. Nie, nie wiesz. Aria, ty chyba... Ty nie możesz być szczęśliwa, naprawdę. Ty nie możesz być szczęśliwa. Tak po prostu. No. Nie możesz być. Bo jak to się kończy? Twoje szczęście morduje. Naprawdę. Zaczekajcie, chcę zrobić takie w miarę wyraźne zdjęcie, nie? Jestem załamana. Po prostu jest mi smutno, przykro z tego powodu. Może tak to wygląda. Dobra, spróbujmy go ubłagać. Może on nam odda chłopaka, nie? Odda nam? Nie? Jeszcze nie? Za bardzo boi się mrocznego. Ty sobie chyba żartujesz, dziewczyno. Boi się Ale głupia jędza, no. Ej, dupa. No i zmarł, no. No, ja nie wiem. Ja nie wiem. Dobra, będziemy próbować z kolejnymi, nie? Antoni Wróbel nie żyje, no co ty? No, chyba wiemy. Chyba wiemy o tym, nie? Ja nie wiem, ty może jesteś skazana, a może twą prawdziwą miłością jest ten to tu, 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 tu. Może to jest twoja miłość, Aria? Może on był po prostu zazdrosny i dlatego go skosił. Co nie, Aria? Chodź jeszcze, Aria, no. Zabawne powitanie, no chodź, no już straciliśmy. Trudno. Także chodź, pogadaj sobie chociaż z nim, nie? <laughs> Masakra. Fuj, jakie on ma ręce w ogóle. A ja się znowu ścikać, co? Ona każdą romantyczną relację zaczyna od tego, że jej się siku chce. Naprawdę. Nie, dramat. Załamka po prostu. Czułość. Co ty? O, zwiał ci. No i widzisz, no każdy chłop ci ucieka. <laughs> Jakiś smuteczek. <laughs> Jak smuteczek. Nie, każdy chłopari ucieka. Nie, masakra, no. No nic, no, kiedyś będzie lepiej, nie? Ajajajajaj. No, niedobrze powiem, bo ja ją wyślę do spania. Ja ją wyślę do spania, chodź tutaj, idź. No. Miejmy nadzieję, że kiedyś jej się ułoży. Ale kochani, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Widzimy się, słyszymy w następnych materiałach. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!